Witajcie na kanale Komputronik. Dzisiaj przygotowałam dla Was coś specjalnego i jest to najnowszy odkurzacz mopujący Tineco Floor One S pięć Extreme. Jeżeli szukacie sprzętu, z którym sprzątanie będzie proste, szybkie i przyjemne, to jesteście we właściwym miejscu. Zapraszam Was do obejrzenia odcinka, w którym pokażę Wam, jak Tineco sprawdza się w codziennym użytkowaniu. Tineco, czyli zaawansowany odkurzacz mopujący, który łączy w sobie dwie funkcje. Jak możecie się domyślać, odkurzacza i mopa. Ma zaawansowany system wykrywania zabrudzeń i silny silnik, ale najpierw sprawdźmy, co mamy w zestawie. W zestawie mamy oczywiście sam odkurzacz, dołączoną do niego stację dokującą, wymienne szczotki mopujące, dwie. Mamy też taką szczotkę do czyszczenia, wymienny filtr, no oczywiście zasilacz. Producent dołączył też płyn, który właśnie służy do czyszczenia, dolewamy go do zbiornika i instrukcję obsługi, więc mamy wszystko, żebyśmy już zaraz mogli zacząć sprzątanie. Sam montaż jest naprawdę bardzo prosty, wystarczy wlać wodę do zbiornika, dolewamy odrobinkę płynu czyszczącego, odpalamy nasz odkurzacz i tak naprawdę możemy zaczynać sprzątanie. Tineco świetnie sobie radzi z każdym rodzajem podłóg, czy to panele, czy to kafelki, czy to płytki, a nawet z dywanami z krótkim i długim włosiem. A dzięki temu, że ma zaawansowany system wykrywania zabrudzeń, automatycznie dostosowuje moc ssania do rodzaju zabrudzenia. Zobaczcie, jak świetnie sobie radzi z odkurzaniem, zbieraniem kurzu i mopowaniem. To naprawdę fajny sposób na oszczędność czasu i energii. Czyszczenie odkurzacza jest równie proste. Wystarczy wylać brudną wodę ze zbiornika i przepłukać filtr. I to wszystko. Producent celowo zadbał o to, aby konserwacja i czyszczenie sprzętu było proste dla użytkownika. Podsumowując, Tineco to idealne rozwiązanie dla każdego, kto ceni sobie wygodę i czystość w mieszkaniu. Więc jeżeli szukacie niezawodnego sprzętu, to ten produkt jest właśnie dla Was. A jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie kciuka w górę i suba. Jak macie pytania, zadawajcie je w komentarzach. Link zostawiam Wam oczywiście standardowo w opisie i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki za oglądanie.